Wagi, luty będzie dla Was miesiącem o z jednej strony radości, a z drugiej strony o braniu odpowiedzialności. Więc można by powiedzieć trochę radość kontra odpowiedzialność. Ja nazywam się Astroluiza i przygotowuję odczyty wedle astrologii, tradycji astrologii helenistycznej w systemie całych znaków i zawsze od ascendentu, więc zapraszam Was, Wagi, na odczyt na luty. Rozpoczynamy miesiąc 1 lutego pełnią w Lwie, Wasz 11 dom, także kulminacja, jeśli chodzi o relacje społeczne. Wrzucam ten film już po pełni, więc jestem bardzo ciekawa, jak ta pełnia u Was przebiegła. Może to być taki moment, mógł to być taki moment trochę rozczarowania w grupie lub sukcesu w grupie, zakończenia jakiegoś też projektu społecznego. Pamiętajcie, że pełnia to jest podsumowanie tego, co robiliśmy w danej sferze przez ostatnie pół roku i u Was to dotyczyło dużych grup społecznych, również Waszych marzeń, celów. Pamiętajcie, żeby nigdy nie próbować się dopasowywać kosztem siebie, ponieważ może tutaj być ku temu, może to wyglądać zachęcająco tak naprawdę, ale mam nadzieję, że nie jest to u Was, nie tak to wygląda u Was. No i że ta pełnia przebiegła bardzo dobrze. 6 lutego mamy wejście Merkurego do Ryb, szósty dom, także <laughs> chaos w codziennych obowiązkach. Chaos w codziennych obowiązkach. Dlaczego? Ponieważ Merkury nie czuje się dobrze w rybach. One są takie trochę romantyczne, idealizujące, płynące, artystyczne. A Merkury lubi konkret, Merkury lubi jasną komunikację, racjonalne, logiczne myślenie, więc tutaj się nie zgrywają za bardzo. Merkury w rybach wprowadza trochę chaosu. Może okazać się, że potrzebujemy lepszej organizacji, ale może być nam trudno znaleźć system do tej organizacji, codzienności tej organizacji pracy. Dobrze by było dodać trochę sztuki, poezji, muzyki do dnia codziennego. Myślę, że to w jakiś sposób załagodzi ten tranzyt Merkurego w rybach. To jest tak naprawdę dobry czas na to, żeby pozwolić sobie odpocząć w naszej codzienności, pozwolić sobie trochę odpocząć. I trochę może pomarzyć, rozmarzyć się, ale nie odpływać za daleko. A szczególnie już, kiedy Wenus, czyli Wasz władca, Wenus dołączy do Merkurego w rybach w Waszym szóstym domu. Wenus wchodząca do szóstego domu. Pamiętajcie, że jak mamy tego Merkurego w szóstym domu, tam mogą być jakieś trudności z komunikacją, szczególnie w Waszej pracy. Ale podczas tego tranzytu Wenus mamy większą miękkość w pracy, większą miękkość, większą taką przyjazność, przychylność innych osób, bo jesteśmy bardziej czarujący, bo ta Wenus sprawia, że wszystko widzimy trochę bardziej w różowych barwach, poprzez różowe okulary.
I z drugiej strony też może nas zachęcać do nadmiernego poświęcania się, więc bardzo bym na to uważała i skupiłabym się na dbaniu o taki balans praca-odpoczynek. Dla osób, które nie mają, które szukają pracy, to nie jest najlepszy moment na podpisywanie czegoś konkretnego, ale bardzo dobry moment na to, aby być w środowisku, aby rozglądać się, aby pomagać innym również, bo nie wiecie, co do Was wróci w przyszłości. Wenus jest Waszym władcą, więc zawsze będzie Was wspomagać. To jest planeta beneficzna, a w dodatku Wenus dobrze się czuje w rybach, więc wykorzystajcie ten tranzyt. 14 mamy wejście Saturna do Barana, Wasz siódmy dom, więc Saturn, który tak naprawdę przez ostatnie 3 lata sprawdzał, jak organizujecie sobie pracę, czy Wasza codzienność Wam służy, czy to, co robicie, Wam służy, czy odpowiedzialnie podchodzicie do Waszych codziennych obowiązków, czy odpowiedzialnie podchodzicie do Waszego zdrowia, do Waszej rutyny. Teraz ten Saturn przechodzi do Waszego siódmego domu. I to jest początek poważnego etapu w relacjach. Związki zazwyczaj, i te związki są nie tylko romantyczne, ale również biznesowe. One przechodzą podczas tranzytu Saturna w siódmym domu taki test dojrzałości. Saturn już był w Baranie od 24 maja 2025 roku do 1 września. No i Saturn już tam rozpoczynał ten temat, który będzie wałkowany przez następne 3 lata, bo on będzie aż do 12 kwietnia 2028 roku właśnie w Baranie. Więc co się u Was działo w tym czasie, od końca maja do września, jeśli chodzi o Wasze relacje? Ten temat powróci. Będzie tutaj test stawiania granic, będzie tutaj test tego autorytetu również. Będzie test tego, czy są jakieś przepychanki, jeśli chodzi o władzę. Będzie sprawdzenie odpowiedzialności również. Ja Wam powiem, bardzo często, może niekoniecznie w literaturze, ale często ten tranzyt Saturna w siódmym domu jest opisywany jako coś nie najlepszego, powiedziałabym. Ja nie zgadzam się z tą interpretacją. Oczywiście Saturn jest planetą maleficzną i Saturn tak naprawdę nas sprawdza. Można by rzec, że kładzie nam kłody pod nogi, ale to są takie testy, które jak przejdziemy, to wchodzimy naprawdę na wyższy poziom poznania, wyższy poziom w danej sferze życia. Ja na przykład, jak rozpoczął się tranzyt Saturna w moim siódmym domu, ja od razu wzięłam ślub. No i tak to może być. To jest Pamiętajcie, że te tranzyty są dla Was, po to, aby wykorzystać tę energię. Dla Was ten Saturn w Baranie jest po to, aby sprawdzać, czy moje granice nie są przekraczane. No i kochane wagi, pytanie dla Was, czy Wasze granice nie są przekraczane tylko dlatego, aby być lubianym, aby żyć w harmonii, aby ta druga strona się nie denerwowała, aby ta druga strona nie czuła się źle. Saturn sprawdza, czy robisz to, co robisz, robisz w zgodzie ze sobą, czy nie poświęcasz się za bardzo. Sprawdza naszą dojrzałość w relacjach, sprawdza również naszą dyscyplinę w trzymaniu granic, a co? Zachęcam Was do obejrzenia mojego filmu o tranzycie Saturna w Baranie, aby mieć lepszy obraz tego, jak ta energia tam działa. Ale pamiętajcie, przez następne 3 lata Wasze relacje wchodzą na inny etap, nie tylko relacje romantyczne. Też jeśli nie jesteście w jakiejś relacji, ale na przykład się rozglądacie, to takie powierzchowne relacje nie będą Was już w ogóle interesować podczas tego tranzytu, więc zwróciłabym też uwagę na to. 17 mamy zaćmienie w Wodniku, mamy zaćmienie Słońca i mamy nów Księżyca w Wodniku. Piąty dom. No, piąty dom <laughs> to jest dom romansów, to są zmiany, jeśli chodzi o naszą sferę miłości, romansów, kreatywności, twórczości, relacje z dziećmi również. To może być dość emocjonalne zaćmienie, ale pamiętajcie, że my podczas zaćmień nie działamy, nie tworzymy nic nowego, nie zmieniamy nagle, nie robimy jakichś zwrotów akcji, nie, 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 nic z tych rzeczy. Przyglądamy się temu, co się dzieje. Zapiszcie sobie to może, jak się czujecie w ogóle też. Nie reagujemy gwałtownie. Podczas zaćmienia my nie widzimy wszystkiego, to jest trochę dla nas niejasne, co się dzieje. Więc zapisujcie sobie, jak się czujecie, co się dzieje. To dotyczyć będzie waszej sfery waszej miłości, twórczości, relacji z dziećmi, również przedsiębiorczości. Co Was porusza podczas tego zaćmienia? Co czujecie, że nie do końca jest dla Was jasne? A 26, no to się później rozwiąże, więc wiecie, to nie jest tak, że to zostanie niejasne, to się później rozwiąże. Ja chyba, znaczy no nie chyba, na pewno przygotuję osobny film na to zaćmienie, więc tam powiem Wam więcej. 26 mamy retrogradację Merkurego, szósty dom. Mogą tutaj powracać jakieś problemy zdrowotne, problemy w pracy, zawodowe. Mogą pojawiać jakieś tematy związane z naszą rutyną właśnie, z jakieś niedomknięte sprawy z pracy. Żadnych umów bym nie podpisywała podczas tej retrogradacji. Pamiętajcie, przyglądamy się, analizujemy, sprawdzamy, co nam służy, co dla nas nie służy. Nie podejmujemy nowych kroków.
Podsumowując dla Was wagi, jak najlepiej wykorzystać ten miesiąc? Redefiniując relacje. No to nie tylko miesiąc, to następne 3 lata <laughs> będziecie redefiniować relacje. Najtrudniejsze będzie dla Was stawianie granic, tak naprawdę. Ale pamiętajcie, że harmonia i utrzymanie harmonii, utrzymanie tego konsonansu wymaga odwagi, ponieważ nie ma konsonansu bez dysonansu. I z tym Was zostawiam, drogie wagi. Powodzenia!